Jeżeli stęskniłeś się za reakcjami, to twój Przemek niezbędny już śpieszy z pomocą. W prawą rękę weźcie sobie swój ulubiony soczek i lecimy z tematem. Bo to, co za chwilę zobaczycie, to po prostu, no, przechodzi moje pojęcie, wasze też pewnie przejdzie. Ja już jestem rozwalony tym odcinkiem, także powiem wam jeszcze tylko tyle, że ten odcinek będzie w nowej formule, którą już jakiś czas temu zaczęliśmy. Już wam wszystko objaśniam. Dlatego już teraz zostaw suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę pod tym filmem. Bo tym razem to wy wybierzecie najlepszą reakcję tego odcinka. Taką perełeczkę, perełunię. Wystarczy tylko, że każdy z was napisze w komentarzu numerek z reakcją, która waszym zdaniem najbardziej się wam podobała. Do wyboru macie 10 reakcji, także oczywiście numerki od 1 do 10, na pewno któraś z tych 10 wpadnie wam w oko. Osoba, która zdobędzie najwięcej głosów, wygrywa 100 zł PSC, które może wydać na gemy albo na co tylko chce. Pamiętajcie, żeby wysyłać też swoje na mojego Instagrama, który teraz tu się pojawia w postaci linka na YouTube, bo być może to wy wygracie w kolejnym odcinku stóweczkę, kto wie?
Jedziemy z tym śledziem.
Pierwsza reakcja, pierwsze 8 sekund i już ziomeczki mają u mnie ogromnego plusa.
Jedziemy z tą kolejną skrzynią.
Czekaj, nie otwieraj! Wy zostawcie łapkę w górę dla Przemka, bo to jest najlepszy youtuber ever. Dobra, i subika.
Tam...
Właśnie, zostawcie suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę. Ale dobra, już dość tej autopromocji, bo i tak mnie nikt nie lubi.
Tu ma być legenda. Jak nie będzie legendy, to ja normalnie usuwam.
Albo postać, postać!
I widzicie, po prostu trzeba wiedzieć, czego się chce. Ma być legenda i była. Oj, była. Jeden ziomeczek to aż tam się chyba zapluł z wrażenia w tle. Dajcie znać, czy wasze bębenki uszne dały radę. A my lecimy dalej. Totalne krejzole. Te dwa słowa wystarczą, aby opisać reakcję tych dwóch kolegów. Otwierali sobie jak nigdy nic big boxiki. Najpierw był tylko gadżet, ale potem działo się. Oj, działo.
Dwie rzeczy są, co? Dawaj! Gadżet? Proszę. Yes!
Im niepotrzebna żadna legenda do szczęścia. Wystarczy zwyczajna bi.
O, dwie rzeczy z Big Boxa, co? Bij jeszcze! Co? O!
I już świat staje się piękniejszy, staje przed nimi otworem. Na pewno każdy z was słyszał o Cyberpunku. Jest to najgorętsza premiera tego roku i premiera tej gry będzie już za 3 dni. Tak się składa, że dzięki mnie i Kinguinowi aż 60 osób może wygrać kody zniżkowe na właśnie tę grę. Wystarczy, że wejdziecie w link podany w opisie i wykonacie naprawdę kilka prostych zadań, takie jak polajkowanie ich fanpage'a i tym podobne. Także naprawdę się opłaca, bo możecie kupić tę grę za naprawdę niskie pieniądze. Przypominam, link w opisie, wpadajcie już teraz.
Mam teraz do was takie jedno malutkie, niewielkie pytanie. Czy słyszeliście, jak brzmi foka? Jeżeli nie, to wiedzcie, że podobnie do właśnie tych odgłosów. Ja nie wiem, co mam wam powiedzieć. Po prostu nie wiem. Po prostu ta reakcja mnie zagięła. Odjęło mi mowę, ja nie wiem, co mam w tym momencie powiedzieć. Bo ten Gale nawet nie wypadł mu z Megaboxa, on go po prostu odblokował. Ach, te stare czasy karnetu. Ale zdecydowanie zasłużyłby znaleźć się w tym odcinku. Takich ludzi nam potrzeba i takie reakcje zdecydowanie nie mogą się marnować. Jeżeli ich matka słyszała tę reakcję, to zapewne myślała, że chodzi o szóstkę w szkole, na przykład z matematyki, a nie o jakąś szóstkę z głupiego megaboxa.
Szóstka! Jest szóstka!
Co? Dalej, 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 dalej!
Nie no kurde, no gadżet będzie! Mówię ci to.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Mówię ci, że będzie gadżet.
Ja zgaduję, że to gadżet dobra.
Nani! Nani!
Ale zobaczcie, na nie jest już naprawdę sporo czasu, a nadal cieszy.
Nani! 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 Nani jest! Nani! Nani! Congratulate, Mateusz!
Congratulation, very good English.
Co tu się odwaliło?
Ja też nie wiem, co tutaj się odwaliło. Ja nie potrafię dojść do siebie po obejrzeniu tej reakcji, no po prostu nie. Muszę chyba wziąć jakieś tabletki na ból głowy, bo to za dużo na mnie, ała. A jeżeli wy chcecie wystąpić w moim odcinku, to pamiętajcie, wysyłajcie mi na mojego Insta PrzemoPBG w prywatnej wiadomości swoje reakcje w postaci linka na YouTube, bo inaczej nie znajdziecie się w odcinku, to musi być link na YouTube'a. Jedni do szczęścia potrzebują super wypasionego Mercedesa, a innym wystarczy zwykły, choć bardzo rzadki Rico. I nie, nie, to nie jest żart.
Co? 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 Co?
Jak jakaś maszyna z automatu. Co?
Co? Co? Co? Co? Co? Co? Co? Co? Co? Co? Co? Co? Co? Co? Co? Rico? Co? Co?
Jak on by trafił legendę, to chyba cały dom wywróciłby do góry nogami. Coś tak czuję. Mordeczko, proszę, jak trafisz legendę, to wyślij mi swoją reakcję. Błagam. Ale dobra, schodzimy na ziemię i do reakcji na naprawdę dobre postacie, takie jak Sandy.
Sandy! Sandy!
Nie musicie dziękować za przyciszanie tych pisków, naprawdę, ja już tyle w swoim życiu usłyszałem. Naprawdę jakieś powinienem dostać odszkodowanie za to, że moje uszy aż tak te piski słyszą, bo to chyba się na moim zdrowiu negatywnie odbija. Ale mam nadzieję, że jeszcze długi, długi czas będę mógł słuchać tych waszych niesamowitych super sztos reakcji. Jeżeli śledzicie mój kanał od dłuższego czasu, to wiecie, że tych reakcji obejrzałem już naprawdę setki, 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 setki. Jednak takiej naprawdę, naprawdę z ręką na sercu powiem wam, że nie widziałem.
Nani, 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 mam nani, mam nani, mam nani, mam nani!
Ja rozumiem, że można się emocjonować podczas trafienia postaci, ale gdy mamy ją już w ekwipunku, ohoho, o co tu chodzi? A ja mam nadzieję, że ten czerwony przycisk na dole jest u ciebie szary. Jeżeli nie, to rach, ciach, to napraw. Ten gracz był w siódmym niebie, a wystarczył jeden moment, jedna postać, ta jedna niesamowita godzina i ten jego czas. To jest właśnie to, to jest właśnie Spike. Aż głos mu zadrżał i wykrzyczał te Spike jakimś sopranem. A czy wy wiecie, co to jest sopran? Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzu, tylko pamiętajcie, nie googlujcie. Mega drop, mega box, mega fart. Wszystko mega. Wielkie zaskoczenie, gdy zamiast tej pechowej piąteczki wypadła siódemeczka.
Kruk! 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 Co? Co?
Mama to powinna pogratulować Oskarowi, a nie ma jakieś pretensje do niego. No co to ma być? Co to ma być? O nie, już jego mama zdecydowanie u mnie minusa i minus rep na Steamie. A do tej pory jaka reakcja podobała wam się najbardziej? Teraz przechodzimy do czegoś naprawdę przepotężnego. Czegoś, co zostawiłem sam na koniec, taka wisienka, wisienka czerwona, piękna, słodka na torcie. Wiele osób podsyłało mi to nagranie, w którym gość trafia aż 14 przedmiotów ze zwykłego megaboxika. Ten film ma aż 600 tysięcy wyświetleń, ale czy to jest w ogóle możliwe? Czy 14 przedmiotów to jest realne? Przecież to trzeba jakoś system oszukiwać. Nie wiem, nie wiem, co trzeba zrobić. Trzeba oszukiwać system. I jeszcze ta legenda na koniec, no to trzeba być po prostu w czepku urodzonym. Ale wiecie co, mi się wydaje, że to nagranie jest jakieś takie przerobione. Ono tak troszeczkę śmierdzi, tak podśmierduje w tym momencie. Wydaje mi się, że jest to niemożliwe. A wy jak myślicie? Czy 14 przedmiotów w Megaboxie jest realne? Spotkaliście się z czymś takim? Dajcie znać na dole w komentarzu. Mam nadzieję, że ten odcinek poprawił wam humor. Jeżeli tak, to przypominam jeszcze o subie z dzwoneczkiem oraz lajku, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Koniecznie zaobserwuj mojego Instagrama PrzemOPBG, bo dzieją się tam naprawdę fajne, fajne, oj fajne rzeczy. Link w opisie. Do zobaczenia, bye!